Witam, szanowni państwo. Dzisiaj jest niedziela. Ostatni dzień zakazu wychodzenia do parków i do miejsc publicznych. Z tej okazji nagrywamy filmik. Filmik obowiązuje nadal nakaz noszenia, znaczy nie noszenia maseczek, tylko zakrywania ust. Nie musi to być maseczka, może to być, jak oni to nazywają, część garderoby. I proszę zobaczyć, ulice są puste, nie ma żywego ducha, tak? Niedziela, ogólnie rzecz biorąc, jacyś ludzie by tutaj przebywali. Natomiast jest to właśnie niedziela, zakaz wychodzenia z domu, zakaz raczej, no jeżeli coś ważnego jest, można wyjść. Tak czy inaczej, w normalnym czasie, jeżeli by było, nie byłoby żadnych epidemii, to ludzie tutaj by się po prostu kręcili, przemieszczali, chodziliby. Ale obecnie tak to nie wygląda. Obecnie ludzi nie ma. Nie ma ludzi na mieście. Chociaż gdzieniegdzie tam chodzą, proszę zobaczyć, na horyzoncie ktoś tam, jakaś jedna osoba szła. Obserwujemy, czy noszą maseczki, czy są w ogóle ludzie. Zacznijmy od tego. I stanę tutaj, rozejrzymy się po okolicy. Tutaj po lewej stronie nie ma nikogo. Gdzieś tam na horyzoncie stoi policja. Tu nie ma nikogo. Także ludzie, pomimo że jest ciepło, nie jest jeszcze bardzo późno, nie wychodzą i stosują się do zakazu. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i pozdrawiam serdecznie.